W imię Ojca, który daje nam ten czas, miejsce, a nade wszystko życie i swoją miłość. I Syna, który jest w każdym człowieku, w każdym z nas i daje nam siebie. I Ducha Świętego, który jest z nami, oddycha w nas. Dzięki Niemu żyjemy. On nas kocha i poprowadzi tę modlitwę. Amen. Macie oczy, a nie widzicie mej miłości o wschodzie słońca. Macie uszy, a nie słyszycie tej miłości brzmiącej bez końca. A niebo dla was, słońce dla was i dla was w górach zieleni się trawa. A niebo dla was, słońce dla was i dla was w górach zieleni się trawa co dzień, co noc, co dzień, co noc. Wybacz nam, Trójco Święta, naszą głuchotę, naszą ślepotę na dobro i miłość Twoją. Przywróćcie nam wzrok. Dajcie nam święte Chrystusowe oczy. Dajcie nam święte Chrystusowe uszy, byśmy słuchając przyjęli, przyjmując, żyli tymi słowami. Za wszystko, co w tym ubiegłym tygodniu uczyniłam z egoizmu, pychy, mojej własnej woli, przepraszam.
Ciebie, Ojcze, Ciebie, Jezu, w każdym człowieku ukryty i Ciebie, Duchu Święty, bo byłam nieposłuszna. Wybaczcie mi, bracia i siostry, wszystko, co uczyniłam z egoizmu i pychy względem Was. Mój Aniele Stróżu, Matko Niepokalana, moi patronowie z chrztu i bierzmowania, moi ulubieni, umiłowani święci, nauczcie mnie słuchać Słowa Bożego. Bracie, siostro, przeczytaj w milczeniu, a następnie sam przeczytaj głośno. Niech Słowo Boże Ciebie dotyka, tak jak Duch Święty chce.
Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa i być bliżej Niego i kochać goręcej.
Otwórz me uszy i naucz mnie słuchać. Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa. Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa i być bliżej Niego i kochać Go ręcej. Otwórz me uszy i naucz mnie słuchać. Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa. Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa i być bliżej Niego i kochać Go ręcej. Otwórz me uszy i naucz mnie słuchać. Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa. Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa i być bliżej Niego i kochać Go ręcej. Otwórz me uszy i naucz mnie słuchać. Otwórz me oczy, chcę widzieć Jezusa. Duchu Święty, pokaż mi, jak całym sercem ofiarować wszystko, czym jestem i jaka jestem. Gdy kapłan będzie przygotowywał wino z kroplą wody i chleb. Niech moje ofiarowanie siebie i wszystkiego, i każdego, kogo noszę w sercu, będzie świadome i święte.
Wycisz mnie tak mocno wewnętrznie, tak wycisz umysły, zmysły wszystkie, abyśmy każde słowo usłyszane, każde słowo wypowiedziane przeżywali w jedności i świadomie. Wraz z aniołami śpiewajmy: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Duchu Święty, pozwól mi ujrzeć w kapłanie Chrystusa. Ty, który teraz przemieniasz chleb w świętą obecność, ciało Chrystusa, wino z kroplą wody w Jego krew. Pozwól mi ujrzeć Jego umęczone, umierające za mnie ciało na krzyżu. Pozwól mi usłyszeć słowa i w głębi serca je przeżywać. Bierz i jedz. Bierz i pij. Niech nie będzie wśród nas nikogo, kto zmarnuje tę łaskę. Duchu Święty, pomóż nam nie odrywać oczu od ołtarza, nie odrywać uszu od słów, które wypowiada kapłan, i świadomie wypowiadać z głębi serca każde słowo.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała na wieki wieków. Świadomie wołajmy do Ojca, czułego Tatusia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Oto baranek, oto słowo Ojca, baranek, który gładzi grzechy świata, grzechy moje. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę tego baranka. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale Ty tego chcesz. Tęsknisz i pragniesz, kochasz. Ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja, dusza mojego męża, moich dzieci, krewnych, każdego człowieka.
Z miłością w sercu, bracie i siostro, uklęknij przed Bogiem. Nie myśl o niczym innym, jak tylko o Nim, który chce wejść w Twoje serce, w Twoje życie. Ciało Chrystusa. Amen. Jest w Tobie Jezus. Jego ciało przenika Twoje ciało. Jego krew jest w Twojej krwi. Jaka jedność! Panie, przyjmuję Cię do serca mego. Rozgość się. Potraktuj je jak swój dom. Uporządkuj je. Uzdrów. Niech modlitwa Twoja, bracie, siostro, płynie z serca. Może nie trzeba słów. W moim sercu Uwielbiony, bądź uwielbiony w moim sercu, bądź uwielbiony dziś. W mej rodzinie. Bądź uwielbiony, bądź uwielbiony w mej rodzinie. Bądź uwielbiony dziś.
Jesteś drugim Jezusem. I tak żyj, bracie, siostro, aby inni, począwszy od Twoich bliskich, ujrzeli w Tobie Jezusa. Po błogosławieństwie, mając Go w sobie, idź odważnie i bądź Jego świadkiem, kiedy trzeba milczącym, kiedy trzeba mówiącym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.